Jak to możliwe, że aż 50 lat po premierze amerykańskiej, kultowy film Teksańska masakra piłą mechaniczną w końcu zagości na dużych ekranach w Polsce? Aby zrozumieć tę wyjątkową sytuację, musimy cofnąć się do roku 1974, kiedy to w Polsce istniał głęboki PRL, w którym wprowadzanie zagranicznych produkcji, zwłaszcza tak kontrowersyjnych jak ten film, było w zasadzie nie do pomyślenia. W tamtych czasach władze komunistyczne nie były skłonne do akceptacji amerykańskich filmów, szczególnie tych poruszających tematykę przemocy i horroru. Dziś w kinach mamy już dostęp do różnorodnych kontrowersyjnych produkcji, jednak w latach 70. sytuacja wyglądała zupełnie inaczej. To nie tylko Polska, ale wiele innych krajów także decydowało się na wstrzymanie dystrybucji teksańskiej masakry piłą mechaniczną. Tak więc film, który zjawił się na wielkich ekranach Ameryki, musiał czekać, aż klimat się zmieni i ludzie zyskają większą swobodę w obcowaniu z różnymi formami sztuki. Pomimo tego, że film ten pojawiał się w nielegalnych wersjach na kasetach wideo, a później także w wypożyczalniach płyt DVD, jego oficjalna polska premiera wciąż pozostawała marzeniem. Dopiero z czasem teksańska masakra piłą mechaniczną zaczęła zdobywać popularność na festiwalach filmowych, stając się jednym z tych tytułów, które pomimo braku pełnoprawnej dystrybucji w kinach, nie traciły na aktualności. Fascynujące jest to, jak film ten, przez lata traktowany jako zakazana pozycja, wreszcie doczekał się regularnej dystrybucji w polskich kinach. Od 16 maja widzowie będą mogli na nowo zmierzyć się z szokującymi scenami i mrocznym klimatem, którym uraczył nas Tobe Hooper. Co więcej, film będzie prezentowany w wersji zremasterowanej w jakości 4K, co zdecydowanie polepszy jego walory wizualne, a tym samym poczucie grozy, które towarzyszy każdemu koneserowi horrorów. Dzięki nowym technologiom, fani gatunku będą mogli natknąć się na efekty specjalne, których pierwotnie nigdy nie doświadczyli w taki sposób. To z pewnością wzbogaci ich przeżycia, a teksańska masakra piłą mechaniczną stanie się jeszcze straszniejsza i bardziej przejmująca niż kiedykolwiek wcześniej. Można nie tylko odczuwać nostalgiczne emocje związane z tym kultowym tytułem, ale również odkryć go na nowo w zupełnie innej jakości. Już teraz wiele osób podekscytowanych jest premierą, a setki kinomanów z utęsknieniem czekają na powroty do miejsc, gdzie ten mroczny świat kryje w sobie przerażające tajemnice. Dzięki tym nowym warunkom dystrybucji w Polsce, teksańska masakra piłą mechaniczną w końcu zyskuje należne mu miejsce w historii kina. Świadczy o tym chociażby, że film ten zaintryguje zarówno tych, którzy mieli okazję go oglądać przed laty, jak i tych, którzy stają przed nim zupełnie świeżym okiem. To bardzo ekscytujący moment zarówno dla branży filmowej, jak i dla fanów horrorów i choć spóźniona, w końcu nadchodzi premiera, na którą wszyscy czekaliśmy.